Dzień dobry, tak jak mówiłem, wracam powoli z nagrywaniem. Dzisiaj krótki poradnik, jak otworzyć żarówkę L E D, lampę L E D, ponieważ żarówka L E D to jest taka nazwa dosyć niepoprawna. Dlaczego mielibyśmy ją otwierać? A na przykład dlatego, że czasami ona lubi się spalić, coś lubi nie działać. Wtedy zaś warto spróbować naprawić, jeśli mamy jakieś tam pojęcie, bo można, może, możemy kilka złotych zaoszczędzić. Yy, są różne rodzaje tych żarówek. To jest taka kulka tradycyjna i ma ona taką plastikową bańkę. Czasami się zdarza, że są bańki szklane, więc warto uważać. Yy, Ta żarówka już była przeze mnie rozbierana kilka razy, ale ona nie działa, więc możemy na niej pokazać, jak, jak właśnie to zrobić. Można spróbować ścisnąć ten plastik, ale to zazwyczaj się nie uda, bo on bardzo mocno siedzi. A najprostsza metoda to jest wziąć jakiś nóż, śrubokręt i ostrożnie podważyć, żeby sobie w łapę nie wbić. O, jeszcze może raz. O, poszło. Kulka odchodzi. Tu mamy wnętrze. Diody spaliły się, więc tutaj yy, próbowałem jakoś to naprawić, ale się nie udało. Tu nawet dałem rezystor. Taki dzisiaj krótki poradnik. Mam nadzieję, że komuś może pomóc. Potem oczywiście, jak tutaj byśmy coś naprawili, to można wsadzić to z powrotem, jeśli jest bardzo dobra, dobry stan. I to będzie się trzymać, bo na wcisk mocno. Albo przykleić na silikon, który wytrzymuje wysokie temperatury, bo to się lubi grzać. Pamiętajcie, że to mimo, mimo to, że to jest L E D, tam panuje temperatura. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.